Cześć, mamy zadanie z efektu wspólnego jonu. No, żeby tutaj cokolwiek policzyć, to musimy najpierw odczytać sobie wartość iloczynu rozpuszczalności dla... Co tu mamy w ogóle? Wodorotlenek wapnia. No dobra, no to czytamy sobie dla wodorotlenku wapnia, jaka jest wartość iloczynu rozpuszczalności i zapiszemy. Następnie z podanych danych policzymy sobie liczbę moli naszego NaOH. Pomnożymy stężenie molowe razy objętość w decymetrach sześciennych. No a potem policzymy, jakie jest stężenie molowe tego wodorotlenku po zmieszaniu się tutaj tych roztworów. Czyli tutaj w mianowniku dodamy sobie te objętości, no bo jednak wlewaliśmy wszystko do jednego naczynia. Następnie co zrobimy? Zapiszemy równanie reakcji dysocjacji naszego osadu. No i tego Ca2+ musi powstawać x oczywiście zgodnie ze współczynnikami, no a OH- również 2x tak samo zgodnie ze współczynnikami. No i pod spodem sobie napiszę jeszcze równanie reakcji dysocjacji NaOH. Podpiszemy sobie tutaj stężenia. Oczywiście to NaOH tutaj 0,05 dysocjuje całkowicie, więc dostarcza większość jonów do tego roztworu. Dlatego w tym zadaniu tutaj kazali nam pominąć stężenie OH- pochodzące z dysocjacji osadu. No i zapiszemy wyrażenie na iloczyn rozpuszczalności. Podstawimy sobie liczby.
No ale kazali nam pominąć to stężenie tych OH minusów, no więc zostawię tylko 0,05 w tym nawiasie. I co, podzielimy obie strony równania przez to 0,05 do kwadratu. Będziemy mieli szukane stężenie. No i to tyle w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Cześć.
A ona pierdoli mi, że jakieś roztwory. Pani to ma chyba jakieś w głowie zatory. Do tablicy proszę.
Rozwiązuj batory.